Cześć, witam Was bardzo cieplutko, z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w kolejnej prognozie miesięcznej. Będę omawiać wrzesień 2023. W tym nagraniu skupię się na zodiakalnych skorpionach. Cześć, moi drodzy. Oczywiście zanim przejdę do prognozy, chciałabym Wam pięknie podziękować za obecność na moim kanale. Witam wszystkie osoby, które są tu po raz pierwszy. Witam stałych bywalców. Bardzo Wam dziękuję za zaufanie. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie i subskrybujcie kanał. Nakarmy wspólnie algorytmy YouTube'a. Niech mój wysiłek nie idzie na marne. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, lekcjami tarota bądź run, kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Również zapraszam na mojego bloga. Obiecuję, że coś tam napiszę, tam troszkę wisi, bo ja jestem teraz w innym troszkę, no nawet nie troszkę, mocno w innym projekcie pisarskim, ale na pewno coś tam wrzucę. Jeszcze w tym miesiącu bądź z początkiem września pojawi się takie ogólne nagranie, poza oczywiście filmem Wybierz Talię, pojawi się nagranie dotyczące nowego roku numerologicznego, roku ósemki, jakim będzie 2024, czyli roku pod znakiem sprawiedliwości. W tym nagraniu będę podsumowywać rok siódemki, 2023, czyli rok Rydwanu, i omówię z perspektywy numerologicznej, ale przede wszystkim tarotowej, jaki będzie przyszły rok. Także zapraszam również do tego filmu, kiedy już się oczywiście ukaże. Dobrze. Najpierw wylosuję dla Was, drogie skorpiony, runę na wrzesień. Jak się w ogóle macie? Jak Wam minęło lato? Napiszcie w komentarzu. Laguz. W sumie to jest bardzo Wasza energia, ponieważ Laguz jest to runa wody. Laguz to emocje, to uczucia, to zajmowanie się emocjami i uczuciami, to również intuicja, ona dochodzi do głosu we wrześniu.
Zaczyna Was prowadzić. Będziecie mieć z nią bliższy kontakt i będziecie właściwie interpretować jej przekazy. Laguz może też zwracać uwagę na kobietę w Waszym otoczeniu, która, tutaj mamy tą runę w pozycji prawidłowej, ma na Was dobry wpływ, której działanie i wpływy są korzystne. To może być też propozycja od kobiety związana z jakąś podróżą. W przypadku Laguz jest to daleka podróż. To może być podróż za granicę, to może być zaproszenie do kogoś, kto mieszka daleko. Może Was ta propozycja wzruszyć, może Was ta propozycja zaskoczyć. Dla osób, które realizują się związkowo z kobietą, Laguz może zapowiadać pojawienie się wyjątkowej, szczególnej, bardzo intuicyjnej kobiety w Waszym życiu, która może stać się Waszą przyszłą partnerką. To jest też dobry miesiąc, żeby gdzieś wyjechać, gdzieś daleko, za wodę, żeby gdzieś lecieć. To jest runa dalekich podróży. Być może dobrze jest też, ponieważ jest to runa wody, zastosować we wrześniu jakieś metody oczyszczania organizmu. Laguz to ziołowe kuracje, napary ziołowe, kąpiele z ziół, to w ogóle obcowanie z wodą. To przełamanie na przykład lęku wobec wody. Woda będzie Was koić, będzie Was oczyszczać i będzie Was leczyć. 10 kielichów, no faktycznie chodzi o emocje. Giermek monet i rycerz kielichów. Pokazuje się tutaj temat związków, relacji, a jeżeli kwestie zawodowe, to propozycje zawodowe, tak? Od tego rycerza kielichów. W związku z takimi propozycjami, z racji tego giermka monet, jest Ci pisany, drogi Skorpionie, rozwój zawodowy, rozwijanie umiejętności, podnoszenie kompetencji, być może zdawanie egzaminu, podchodzenie do egzaminu i zdanie go. Też podjęcie się jakiegoś egzaminu albo podjęcie się jakiegoś szkolenia może Wam otworzyć drzwi do jakiejś nowej historii zawodowej. Doda Wam skrzydeł, bo ewidentnie ten rycerz kielichów leci, tak? Czyli Też taki scenariusz może się realizować. Te karty też pokazują spotkanie kogoś, kto tak jak wy pragnie związku, poważnego związku. Emocje będą bardzo intensywne, będą bardzo piękne. Pokazuje też zakładanie rodziny, czyli spotkanie kogoś, kto pragnie założyć rodzinę, pragnie stabilizacji uczuciowej. Dominująca energia tego miesiąca: dwa miecze. Wyzwanie, 10 kielichów. Czego nie wiesz? Podstawa, as monet. Przeszłość, 8 mieczy. Pierwsza połowa miesiąca, 3 monety. Druga połowa miesiąca, mak. Bardzo pięknie to wygląda, choć to przejście pomiędzy sierpniem a może już od okresu zeszłej jesieni albo ostatnie 2 miesiące, półtora miesiąca, emocjonalnie lub jakikolwiek inny sposób był jakiś pat, była jakaś blokada, był jakiś strach przed działaniem, przed angażowaniem się, przed życiem. I możecie wejść we wrzesień z dosyć taką ciężką energią. To będzie miesiąc, żeby uspokoić emocje, wprowadzić do waszych stanów emocjonalnych więcej równowagi. Być może to jest też dobry miesiąc, żeby podjąć w końcu decyzję dotyczącą jakiegoś układu, który was obezwładnia, który was blokuje, który nie pozwala wam żyć według własnych zasad, nie pozwala wam rozwinąć skrzydeł. To może być układ uczuciowy, zawodowy, jakikolwiek. Być może to jest też miesiąc, żeby w końcu podjąć decyzję, z kim idę dalej. Tu w tej dwójce mieczy, to jest karta pokoju, jest jakaś akceptacja danego stanu rzeczy i podjęcie decyzji.
Wy podejmujecie decyzję, bądź też ta druga strona i to jest źródłem szczęścia. Natomiast wyzwaniem jest tutaj dziesiątka kielichów. Czyli w przypadku niektórych z Was może być tak, że coś trzeba będzie porzucić, coś trzeba będzie zamknąć, żeby móc wejść w ten nowy etap. 10 kielichów to jest już istniejący związek, to jest już istniejąca rodzina, to jest konieczność właśnie zamknięcia czegoś, co jest już w pełni rozwinięte i dalej nie można tego kontynuować, bo tu już nie ma potencjału. To osiągnęło już maksymalne swoje możliwości. A przyświeca Wam nowy początek, pragnienie pójścia w jakąś nową drogę, podjęcia się jakichś nowych działań. Mamy maga, mamy asa monet. Z tym, że trzeba podjąć decyzję. Być może początek tego miesiąca to będzie taki okres, kiedy poprzebywacie sami ze sobą i poszukacie odpowiedzi na ten dylemat, na tą sytuację, która nie do końca jest dla Was klarowna, albo sytuację jakiegoś zblokowania. I zastanowicie się, co zrobić, tak? Co zrobić, czy tkwić w tym, co jest, co było, co budowaliście dotychczas, co być może w przypadku ósemki mieczy jest taką swego rodzaju złotą klatką, jest nam dobrze i wygodnie, natomiast za dużo tu się już nie dzieje, czy też iść w to nowe. W dwójce mieczy musimy podjąć decyzję sami ze sobą. Jeżeli mamy dziesiątkę kielichów jako wyzwanie, jako problem, to znaczy, że ci, którzy są wokół nas, ci, którzy są obok, niepotrzebnie się wtrącają, mają za dużo do powiedzenia, w jakiś sposób nas obezwładniają, ograniczają, być może też manipulują nas emocjonalnie. Tutaj też ta dziesiątka kielichów pokazuje kogoś z Twojej rodziny, z Twojego najbliższego otoczenia, kto stanowi dla Ciebie wyzwanie. Kto mówi Ci coś, czego Ty nie chcesz przyjąć do siebie. To może być bardzo bliskie otoczenie. To może być partner, partnerka, to może być osoba z Twojej rodziny, to może być matka, ojciec, rodzeństwo, dziecko, który konfrontuje Cię z czymś, co radykalnie zmienia Twoje podejście i spojrzenie na kwestie Życia, rodziny, sposobu myślenia, sposobu czucia. Ten przepływ emocji w tym miesiącu jest bardzo intensywny i te emocje płyną szerokim strumieniem i one mogą płynąć zarówno od ciebie do innych, jak i od innych do ciebie. I trzeba się na tą falę, trzeba się z tą falą liczyć i trzeba się na nią przygotować. Stawianie granic, stawianie tam, to jest ta dwójka mieczy, nie jest najlepszym wyjściem, ponieważ z czasem odkryjesz, w tym miesiącu odkryjesz, że ci ludzie nie są przeciwko tobie, tylko ci sprzyjają. Oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie grupowe, a więc weźcie to, co z wami rezonuje, resztę zostawcie innym. Natomiast może być również tak, że te osoby z twojego otoczenia zalewają cię jakimiś emocjami, które nie są twoje. Ich emocje przeszkadzają ci. Ich wpływ na twoje życie blokuje cię. I z tym się będziesz mierzyć, to będziesz rozpoznawać. Możesz się bardzo wiele dowiedzieć na temat siebie samej, siebie samego, albo na temat właśnie ludzi swojego najbliższego otoczenia i tego, jak ty widzisz świat i jak inni widzą tą samą rzeczywistość, bo tutaj spojrzenie może być radykalnie różne. Pewne decyzje trzeba będzie podjąć w ciszy i spokoju. W początkiem miesiąca odizolować się, pobyć ze sobą, nie poddawać się emocjom, nie poddawać się wpływom innym, nie poddawać się też szantażom emocjonalnym, nie stosować takowych, po to, żeby ustabilizować swoje stany emocjonalne, po to, żeby też dojść do jakiejś konkluzji, być może też po to, żeby podjąć jakąś decyzję. Trójka monet może sugerować, że jesteś w jakimś trójkącie miłosnym, bądź znajdziesz się w jakimś trójkącie miłosnym. Tu wręcz jest jakaś osoba, której jest za dużo w twoim domu, w twojej bezpośredniej przestrzeni, w twojej prywatnej przestrzeni. I Może być tak, że ty to w końcu zobaczysz, przestaniesz wypierać się tego, że to zjawisko nie istnieje, że tej osoby nie ma. I powiem tak, dochodzisz tutaj do jakiejś konkluzji, też do pokoju samego ze sobą, ale też pokoju z innymi, do porozumienia z innymi i uwalniając emocje, też pozwalając, żeby coś się zamknęło, zakończyło, uwalniasz siebie i innych. Idziesz w jakąś nową drogę. To może być droga zawodowa, to może być jakiś nowy związek. W magu my inicjujemy, przechodzimy do inicjatywy, stajemy się bardziej samodzielni, myślimy własnymi kategoriami. W magu też do głosu dochodzi rozsądek, do głosu dochodzi intelekt, czyli jest taka sugestia ze strony kart, że owszem, kieruj się intuicją, ale nie pozwól, żeby kierowały twoimi zachowaniami i poczynaniami emocje. Bo magiem rządzi Merkury, a Merkury to intelekt, to myślenie, to analiza, a w dwójce mieczy my analizujemy sytuację, zbieramy informacje po to, żeby wyjść z danej sytuacji z korzyścią dla siebie. A korzyść jest tutaj obiecana, bo tu jest jakiś nowy początek, to może być nowa praca, intratna, dobrze płatna, to może być nowe stanowisko, to może być też szansa na to, żeby zmienić miejsce zamieszkania, przeprowadzić się w miejsce o wyższym standardzie, założyć własny biznes. Tylko pamiętajcie, że Merkury we wrześniu retrograduje, czyli na razie jest to opracowywanie planu, być może też orientowanie się, jak dany biznes się przyjmie, jaki ma potencjał, jakie ma szanse na obecnym rynku, spotkania z innymi, którzy już w danej branży działają, być może przyłączenie się do kogoś, dołączenie się do już istniejącej jakiejś spółki, zespołu, po to, żeby ruszyć w jakąś nową drogę, po to, żeby się sprawdzić w jakimś nowym związku, po to, żeby się sprawdzić w jakimś nowym działaniu, na jakiejś nowej ścieżce.
Pierwsza połowa miesiąca bardzo dobra, jeżeli chodzi o kwestie finansowe i zawodowe. Trójka monet pokazuje pracę w zespole, dobre porozumienie z innymi, szczerość. To jest jakiś projekt, przedsięwzięcie, na którym zależy nie jednemu człowiekowi, czyli ty wychodzisz z jakiegoś osamotnienia, obciążenia jakimś większym projektem i podzielenia tej odpowiedzialności na kilka osób, na zespół. I w trójce monet jest spotkanie, jest współpraca, jest współdziałanie. Po to, żeby ten projekt, ta inicjatywa nabrała rozmachu, zaczęła być realizowana, przestała być obciążeniem i przynosiła też być może jakieś dochody. Przy magu też mówimy o marketingu, o sprzedaży, o rozgłaszaniu jakichś naszych działań. Także bardzo możliwe, że będziesz współpracować z kimś, kto specjalizuje się w tego typu. Bardzo mi przeszkadza ten hałas, bardzo Was przepraszam, trochę mnie to, prawdę mówiąc, rozprasza. No ale żyję w takim miejscu, w jakim żyję. <laughs> Nie znoszę tego miejsca tutaj, no ale co zrobić? Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza w odbiorze. I ponieważ dla Was dziedzina marketingu, sprzedaży może być dziedziną obcą, być może zapraszacie do swojego przedsięwzięcia kogoś, kto jest z tym bardzo dobrze zaznajomiony, kto jest tym specjalistą. I tutaj ten mag wchodzi i zajmuje się tą kwestią i od razu nadaje tempo całej sytuacji. Zwróciłabym uwagę na osoby bliskie, Na osoby, które nie są Wam obojętne emocjonalnie. Dziesiątka kielichów pokazuje tych ludzi wokół Was, którzy są Wam bliscy uczuciowo, niemniej jednak to są ludzie, którzy Was ograniczają, którzy Wam podcinają skrzydła, którzy projektują własne lęki, własne emocje, własne ograniczenia na Was, własne doświadczenia, tak? Jeżeli coś jest doświadczeniem danej osoby, niekoniecznie musi być Waszym doświadczeniem. Także selekcjonujcie sobie to w tej dwójce mieczy, co przyjmujecie do swojego pola informacyjnego, a co nie. Dobrze, dobrze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę wspaniałego miesiąca. Dziękuję i pa pa.